Ding, ding, ding.
Weź, weź.
Zapraszam Państwa na koncert muzyki nowoczesnej. Dziękuję.
To nie kieliszki, to szkło.
Na tym zagram. Trzeba palcem po prostu po krawędzi.
Palcem po mapie.
Palcem po krawędzi.
A nie widać, nie jesteś poza kadrem.
Tak?
Replay.
Z głębi duszy, imię słońca, o przebaczeniu.
Dziękuję.
Złoty wiek ziemi. Miłość pod księżycem. Sony B M G Ariola Poland dwa tysiące pięć.
O świętach nikt już dzisiaj nie pamięta.
Down, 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 down.
Nadchodzi król.
A to są te kurna...
Nie tu końca.
Obornicka, Obornicka sześć.
Oboryna.
Ulica Obornicka, Obornicka sześć. Ulica Obornicka, Obornicka sześć. Ej, jaja sobie robisz? A tu widzę jakiś coś na...
O kurwa, bańki!
Panie sąsiedzie, co pan robi z tymi szufladami?
Yy, to jest tak. Yy, szatkuję mocno. Yy, dodaję trochę cebuli. Yy, troszkę marchewki startej i nutrię żywię. Nutria.
O, a my, ja myślałem, że ten pan trochę zaszufladkowanie tak żyje. Pan jednak całkiem zmyślnie. Dobranoc.
Witam Państwa w telewizyjnym Uniwersytecie Andrzeja Składowego. W dzisiejszym odcinku zademonstruję Państwu, jak należy rozkładać kredens. Nawalamy! Życzę Państwu miłej rozbiórki.
Kluczyk do mego serca.
Proszę. Naszyjniki, biżuteria.
O. Skarb, skarb podziemi. No bogato to widzę.
No. Strojenie regały i zamków. Powrót posła.
A ja mam pomysł. Położymy tą szafę na boku. I zrobimy z niej yy, prostopadłościan.
Wyjmijcie stołeczek, nie?
Tak, tak.
Viva, viva, viva la vita, Leben heißt Musik. Viva, viva, viva la vita, heute gibt es kein Zurück. Viva, viva, viva la vita, komm in meine Hand.